Witam Was na kanale Cztery Strefy Tajemnic. Figury Chladniego to niezwykle ciekawe zjawisko polegające na możliwości zaobserwowania fal stojących, które mogą przybierać unikatowe, skomplikowane kształty i wzory warunkowane zmiennymi czynnikami. Obserwując ich powstawanie, nie trudno popaść w zachwyt, gdyż figury swoim kształtem mogą kojarzyć się z czymś magicznym czy wręcz mistycznym. Figury Chladniego wyglądają jak klucze. Pytanie tylko, co można nimi otworzyć. Te przepiękne, tworzone dźwiękiem wzory ujawniają kolejne wielkie tajemnice naszego świata i reguł na nim panujących. Figury jako pierwszy opisał Ernst Chladni. Był to geolog i fizyk niemieckiego pochodzenia, który także badał meteoryty, lecz przede wszystkim zajmował się akustyką i to jej w swoim naukowym życiu poświęcił najwięcej czasu. Naukowiec zasłynął z niezwykle widowiskowych wykładów i eksperymentów, na których przedstawiał między innymi niesamowite doświadczenia z dźwiękiem i akustyką. Jednym z największych osiągnięć naukowca było stworzenie techniki demonstrowania różnego rodzaju wibracji na sztywnej płytce niewielkiego rozmiaru. Odkrył, że podczas wzbudzania płytki w drgania określonymi częstotliwościami, materiał na niej w postaci ziarenek piasku czy soli przybierał rozmaite wzory. Podczas drgań płytka dzieli się na obszary drgające w przeciwnych kierunkach, które przedzielone są przez linie rozmaitego kształtu, w których drgania nie występują i są to tak zwane linie węzłowe, z którymi ściśle związane jest zjawisko fali stojącej. Najprościej mówiąc, fale stojące powstają, gdy fala podążająca w określonym kierunku wchodzi w interferencję z falą odbitą, łącząc się z nią w jedną falę. To zjawisko najczęściej powstaje w miejscach o ograniczonych rozmiarach, gdzie możliwe do osiągnięcia jest zjawisko interferencji fal. I tym sposobem obszary, gdzie amplituda jest największa, to miejsca nazywane strzałkami fali stojącej, natomiast miejsca, w których amplituda drgań wynosi zero, to wspomniane przed chwilą węzły fali stojącej, czyli linie węzłowe. Niezwykłym przykładem stosowania zjawiska pokrewnemu fali stojącej jest Hypogeum Hal Saflieni, czyli podziemna starożytna budowla sprzed czterech i pół tysiąca lat, znajdująca się na Malcie.
W całej konstrukcji najbardziej tajemniczym pomieszczeniem jest niewielka prostokątna komnata, która wykazuje unikatowe właściwości akustyczne. Udowodniono, że to pomieszczenie rezonuje z częstotliwością dokładnie stu dziesięciu herców, które odpowiada głosowi męskiemu. Do dzisiaj nikt nie wie, w jaki sposób starożytni projektanci zbudowali to pomieszczenie z uwzględnieniem tak niesamowitych cech. Jeśli interesuje Was temat Hypogeum Hal Saflieni, to zapraszam Was do obejrzenia odcinka, który w całości jest mu poświęcony, a który teraz wyskoczył Wam u góry ekranu. Technika Chladniego umożliwiająca obserwowanie dźwiękowych figur została opublikowana w tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku w jego książce o tytule Odkrycia w teorii dźwięku. Pierwotnie technika polegała na pociąganiu smyczkiem po kawałku metalu o określonym rozmiarze, którego powierzchnia była pokryta ziarenkami piasku. Metalową płytkę odkształcano aż do osiągnięcia rezonansu, kiedy to specyficzne wibracje wzbudzały piasek w ruch oraz jego koncentrację wzdłuż linii węzłowych, gdzie powierzchnia jest nieruchoma, czyli są to miejsca o najmniejszej amplitudzie drgania. Co ciekawe, na jednym z wykładów Chladniego, który został przeprowadzony w tysiąc osiemset ósmym roku przed Paryską Akademią, był sam Napoleon, który był zachwycony zaobserwowanym zjawiskiem. Okazuje się, że z figurami Chladniego powiązana jest także mechanika kwantowa, a dokładnie równanie Schrödingera dla atomów jednoelektronowych, którego użyto do zrozumienia orbitrali elektronowych. Tak zwane płytki Chladniego, jak zaczęto je nazywać, umożliwiły wczesny sposób wizualizacji wpływu wibracji i rezonansu na powierzchnię. Co więcej, Chladni był nawet w stanie opracować wzór, który skutecznie przewidywał kształty występujące na wibrujących okrągłych płytkach. Sukces badań Chladniego w połączeniu z popularnością jego licznych publicznych demonstracji w znacznym stopniu poprawił sytuację akustyki za jego życia i zainspirował wielu badaczy akustyki, którzy później rozwinęli jego pracę o dodatkowe wątki. Od chwili, gdy figury Chladniego zyskały na popularności oraz gdy zaczęto je rozumieć, odkryto, że można je także wykorzystać jako narzędzie dostarczające informacji o warunkach, które je tworzą. Najlepszym przykładem będzie tutaj wątek skrzypiec, gdyż ich twórcy, czyli lutnicy, od chwili popularyzacji figur Chladniego wykorzystują je do zdobywania kluczowych informacji podczas nadawania kształtu przednich i tylnych płyt pudła rezonansowego instrumentu.
Drewniane płytki posypywane są drobnymi opiłkami metalu, które następnie poddaje się odpowiedniej wibracji, aby uzyskać idealną serię wzorów. Płyta pudła rezonansowego poddawana jest drganiom, a lutnicy obserwują rysujący się na niej kształt. Kiedy jest niewyraźny bądź mało precyzyjny, lutnicy modyfikują płytę. Szczególnie ważne w tym procesie jest odpowiednie dostosowanie zarówno płyty górnej, jak i dolnej, aby ta sama częstotliwość rysowała na ich powierzchni ten sam kształt. Ta niezwykła symetria pozwala dźwiękowi poruszać się jako pojedyncza masa i wytwarzać bogate i piękne brzmienie. W innym przypadku dźwięk instrumentu byłby płaski i płytki. Za pomocą techniki Chladniego dosłownie jesteśmy w stanie zobaczyć dźwięk oraz sposób jego rozchodzenia się na konkretnym materiale. Kolejnym tematem, który łączy się z tymi figurami, to wpływ konkretnych częstotliwości na ciało człowieka, a tym samym na jego zdrowie. Jeśli możliwe staje się zaobserwowanie figur Chladniego na płycie pudła rezonansowego skrzypiec, tak samo możliwe są do zaobserwowania na jakimkolwiek materiale. Dźwięk na każdym materiale w zależności od jego gęstości, grubości, wielkości i kształtu będzie rozchodzić się inaczej. Piękne wzory Chladniego najlepiej będzie widać na płaskich, jednakowych powierzchniach. To one najlepiej zwizualizują nam to zjawisko, jednak zachodzi ono także na innych materiałach i innych powierzchniach. Woda, która może być nośnikiem dźwięku i wibracji, posiada blisko siedemset osiemdziesiąt razy większą gęstość niż powietrze. W wodnym środowisku dźwięk rozchodzi się około cztery i pół razy szybciej. Jak dobrze wiemy, człowiek w większości składa się z wody. To ona stanowi osiemdziesiąt trzy procent krwi i siedemdziesiąt pięć procent mózgu człowieka. Uśredniając, przyjmuje się, że człowiek ogólnie składa się z około siedemdziesięciu procent wody. Nasze ciało posiada swój charakterystyczny kształt, tak jak swój kształt posiada płyta rezonansowa skrzypiec i dokładnie w ten sam sposób nasze ciało przenosi dźwięki. Rozchodzą się one w nim inaczej niż na płycie rezonansowej skrzypiec, ale w tym wodnym środowisku o określonym kształcie, nadanym przez nasze ciało, dźwięki także się rozchodzą i odbijają od jego krańców w postaci wierzchniej warstwy naszej skóry. To dlatego w starożytności tak wielką uwagę poświęcano wibracjom, kontemplacji przy rytualnych tonach i śpiewach w określonej tonacji w określonych dźwiękach. W starożytnych przekazach nie trudno odnaleźć informacje na temat wpływu dźwięku na zdrowie człowieka.
W tych czasach zauważono, że określone częstotliwości ułatwiają wchodzenie na wyższe stany świadomości, a także wywierają zbawienny wpływ na stan zdrowia. Co ciekawe, to właśnie w Mezopotamii, czyli na ojczystej ziemi starożytnych Sumerów, powstały początki pierwszego w historii ludzkości systemu teoretycznego, który łączył magię, astrologię i matematykę właśnie z muzyką i wibracjami. Muzyka w tym przypadku była łączona z kosmosem i ładem wszechrzeczy, a ze względu na konotację muzyki i magii była ona zarezerwowana wyłącznie dla kapłanów. Muzyka w czasach starożytnych była nieodłącznym elementem rytuałów, kontemplacji i wszelkiej medytacji, za pomocą których kapłani doznawali oświecenia i kontaktowali się z rozmaitymi istotami duchowymi. To najprawdopodobniej z tego względu we wspomnianej wcześniej komnacie w Hypogeum na Malcie występuje zjawisko rezonansu i fali stojącej przy częstotliwości stu dziesięciu herców, która to musiała być stosowana podczas rytuałów lub kontemplacji. Z ludzkim ciałem i wibracjami występują liczne korelacje ściśle powiązane z częstotliwościami solfeggio. Poszczególne konkretne częstotliwości dźwięku mają w niezwykły sposób oddziaływać na nasze ciało i umysł. Za jedną z najsilniejszych działających częstotliwości uznaje się częstotliwość pięćset dwadzieścia osiem herców. Osoby praktykujące medytację przy użyciu dźwięku wskazują, że ta częstotliwość wzmaga u nich poczucie szczęścia i działa w szerokim spektrum na ogólne, lepsze samopoczucie. Niektóre z badań naukowych potwierdziły, że częstotliwość pięćset dwadzieścia osiem herców zwiększyła żywotność komórek o dwadzieścia procent. Odkryto także zależności, że ludzie poddawani tej częstotliwości dźwięku wykazywali większy spokój za sprawą obniżonej produkcji hormonu stresu, czyli kortyzolu. Z tego względu podjęto dalsze badania nad stosowaniem tej częstotliwości do leczenia między innymi stanów lękowych u ludzi. Widzimy zatem, że figury Chladniego pokazały ludzkości niezbadane dotąd obszary. Możliwość zaobserwowania niesamowitych wzorów rysowanych przez wibracje poszerzyła nasze spojrzenie na otaczającą nas rzeczywistość. Gdybyśmy mieli tylko możliwość precyzyjnej obserwacji, zauważylibyśmy, że niemal wszędzie dookoła nas, na różnego rodzaju powierzchniach i w materii, powstają te wspaniałe kształty o niezwykle geometrycznych wzorach. To już wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Życzę Wam spokojnego dnia. Do usłyszenia.